Jak się wychodzi stąd?
Tutaj.
O kurwa. Przykro mi, Gabi, przykro mi. Gdzie teraz? O kurwa mać! Autystyk.
Ej, Bogdan.
No idiota.
Bogdan, chcesz w ruletkę zagrać?
Tak.
Okej. Jeszcze raz.
O! Wiemy, kto przegrał. <laughs> Pograny. Jest by zabić. Tak jest, Czarek, tak jest.
O Jezu.
Siłacz. Widać, że profesjonalista.
A mam teraz.
No właśnie widzę, że tak trochę kuśtykasz.
Mhm, śmiesznie.
Haha, inwalida. <laughs>
<laughs> Upośledzony! O kurwa, no to trzeba będzie biec.
Wiesz co, ja go może... Ja mogę go spróbować zaatakować, bo mam łopatę.
Biegniemy. Raz, dwa, trzy. Biegi!
Właśnie mnie zabiłeś. Nienawidzę cię.
Co jest, kurwa? Dobra. O kurwa, nie, uciekaj! Uciekaj, uciekaj!
<laughs> Chciałem ci tylko, Czarek, powiedzieć, że jesteś kurwą.
Tak blisko było.
Jesteś taką kurwą. Ty dosłownie zabiłeś wszystkich członków naszej załogi, <laughs> tak naprawdę.
To był... Ale dlaczego?
O, pająk.
Nieprawda.
Dobiegniemy na trzy i zrzuciłeś mi go prosto na mordę. <laughs> Akurat przebiegając, więc ja już nie miałem szans na ucieczkę. A Gabi chciała tylko spokojnie wrócić do statku, a ty wybejtowałeś robaka akurat tak, że wpadł jej prosto pod nogi. Jesteś najgorszym pracownikiem tej firmy.
Najlepszym, bo jedynym, proste.
<laughs> Czekaj, nie, bo mamy... Nie mogę w dół po drabinie schodzić, co za gra gówniana. Ja pierdolę. O, tamper. Kurwa, robal z itemami, dawaj to, to jest moja soda, dawaj. Ej, to jest tragedia. To jest najgorsza mapa, jaką widziałem chyba.
Pierdziele.
Żegnaj.
Okej, rozumiem.
<laughs> Co?
Surprise, motherfucker.
On skoczył w szyb.
Niespodzianka, motherfucker.
No idiotes.
No.
Żegnajcie, towarzysze. Aha.
What the fuck?
Żegnaj, Czarek, I guess? Nie wiem.
Żegnaj, Czarek.
Jaki to jest scam?
O, i tutaj na prawo. O, i tu jest ten.
Czarek mi skoczył na mordę i się zesrałem.
Możesz być albo bohaterem narodu, albo totalną się wybrać.
Jest tylko jedna opcja. Aha.
Co ty jesteś?
Aha. Jasne, że nie ty się bawisz dzwonkiem, no przecież widać, że nie ty, tak?
Nie.
Nie. Nie. O. <laughs> Oj, oj, oj. Oj, Jester! Tu? Halo? O kurde.
Tu, podążaj za mną. Ja się ruszyć nie mogę.
Co teraz?
Nie wiem.
No to żegnaj.
No to cześć.
<laughs> O kurde.
Dobra, można odpalać.
Dobra, to odpalam statek.
Czekaj, bo, czekaj, nie, bo poszedł sobie.
Za późno! Krzyknąłeś!
Nie, Kuba, nie, Kuba, nie, Kuba. No i...
A!
O kurwa, tamper biegnie.
Próbuję, nie mam kurwa staminy.
Też nie mam.
Kurwa, biegnij! <laughs> Ja wal. Myślałem, że mina przez chwilę.
O kurwa, mina, nie żartuję.
Jest.
Dobrze.
O, przeżyliście, zajebiście, jak miło.
Szybko biegnij do statku, 4 minuty! Kurwa.
Chuj.
<laughs> No cóż, speedrun nieudany.
Brawo, to wyście sobie wybrali speedruna. Głupi kurwa.
No i <laughs> pograne.
W ogóle takiej kurwa opcji przecież nie powinno być, że jedna osoba może to kurwa odpalić. Co za kurwa kurwa.
Moim zdaniem to była najpiękniejsza rzecz, jaką zrobiliśmy od dawna.
No tak.
Powiedziałem Bogdanowi, słuchaj, powiedziałem Bogdanowi, że powiedz tylko słowo, a statek odleci za godzinę. A my tego nie zdejmiemy, jaki teraz lecimy.
Step bro, I'm stuck.
Żegnaj.
Ty, kurwa, ej, bo nie mogę się.
Zabiłem!
Mogę wejść normalnie, czy...
Zabiłem go! Zabiłem go jajkiem!
Wiesz co, to Kuba zrobił, ale nie wiem, jak to się przesuwa.
<laughs>
A ty nie możesz z tamtego poziomu tego zrobić?
Nie, bo nie jestem w statku.
Co ty dajesz?
Oczywiście, kurwa, że tak. No, mam to w dupie, nawet nie chcę się uciekać.
Nawet nie chce mi się uciekać. Hello, motherfucker. O kurwa. No to lecimy. Nope. Aha, coś stało. Czy ty przeniosłeś teleport?
O nie.
Cześć.
Podoba mi się, że to czarne tutaj po wysadzeniu kogoś jeszcze zostało.
Kogoś. <laughs> Kto skoczył na windę? Nie. <laughs> Przez chwilę chciałem tylko sprawdzić OBS-a i ktoś spadł i umarł. Jestem klucznik Gerwazy.
O, zejdźcie, bo tu są zamknięte drzwi, tylko nie wiem, czy one będą dobre.
Pułapka. Idę.
Te na przykład.
Tak, to są drzwi, to są najlepsze drzwi w drogę.
5 minutes later.
Nie wiem, jak stąd wyjść. Na, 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 na. Czy to jest moje wyjście? Nie wiem, jak stąd wyjść. Już tu wróciłem 3 razy chyba w to miejsce, gdzie jestem teraz. No tak, to tutaj. Dobra, teraz pytanie. <laughs> Czy ja tędy mogę przejść bez umierania? Nie mam broni. Mam flashbanga. Ryzyk fizyk. Zadziałało? Nie zadziałało. To jest do dupy impreza. <laughs> Ty żartujesz chyba. To jest koniec.
O, widzę, że też się zeżarło.
Fajnie było. Uuu, cóż ja znalazłem. <laughs> Don't mind if I do.
Pamiętaj, że patrzysz po suficie.
Wiem, staram się. Ale staram się też nie wdepnąć w minę.
O kurwa,
Cześć. Nie! A, zejdź mi z drogi! Dobra, przeszedł.
Zabierę tego kurwa!
Nie wiem, gdzie teraz. Chodź. Którędy?
Siema.
Którędy?
Nie wiem, nie mam pojęcia.
Uciekam! Akcja jak ze Scooby-Doo, ja. Dobra, mniej więcej wiem, gdzie jestem. Nie. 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 Ty żartujesz.
O, Cybenia, ona miła ona ma. Dobra, to w takim razie czekamy na niego z klaksonem.
Nie, moja trąbka.
Trąbka.
I pies się zaraz pojawi.
Co? Nic nie słyszę przez te trąbki. <laughs> Ale my dosłownie odpaliliśmy z Czarkiem Scooby-Doo, biegaliśmy uciekając od potworów i mijaliśmy się losowo, przechodząc przez korytarze.
Wow, dostaliśmy eskę. No, bez kitu. Ja tylko tu, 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 tu.
<laughs> A później już nie wiedziałem, gdzie ty jesteś. Już coś stało z moim komputerem. Coś stało. Pomocy, pomocy, ja się zbugowałem. Pomóż mi! <laughs> Coś ty zrobił, że ja byłem w szafie.
No wstawił na ciebie szafę.
Ja myślałem, że on przestawił komputer i jestem zbugowany. O, drzwi. A tu nic nie ma.
Nope.
Kobieta.
Dobra, odlatujemy stąd, pierdolę.
I wiedziałam, że mi też kupiliście.
<laughs> Report.
Kupiłem 3. Mówiłem, że kupiłem 3.
No to skąd miałam wiedzieć? Spierdalaj.
<laughs> Każdy dał liścia.
Nie, nie, nie! <laughs> Nie.
Jak nie chciała łopaty, to dostała łopatą. <laughs> Żeby matematyka się zgadzała.
Ale my sprzedajemy wszystko?
Wszystko.
Tak.
Mnie też. To wiesz, że ja jestem warta tylko $5.
Wielbłądów.
To nie ty jesteś warta, tylko twój strój jest warty $5.
<laughs> 5 wielbłądów. Co? Biłem cię, jak byłeś mały, wiesz ten.
Co tam krzyczysz pod nosem?
O kurwa, <laughs> dlaczego w górę?
<laughs>
Dlaczego w górę?
Łatwo. Znaczy, gdzieś tędy może. Co żartujesz?
Też zgiń.
<laughs> Ale ekipa.
Wiem, że on też zgiń.
Straszne to było. Ale jeszcze ja mówię, Czarek biegnij do mnie i patrzę, że ty umarłeś, akurat tylko widzę twoje zwłoki i do mnie strzela z shotguna nad kraker na koniec.
Okay. To jest moje życie. Ta butelka to jest moje życie.
<laughs> Dosłownie zdobyliśmy tylko pół litra wody.
No kurwa, zdech. O, gdzie coś mnie Butler, opa, Butler.
O, Butler, Butler.
Już wyciągał chyba nóż, wiesz?
Nie, on musi przez chwilę pochodzić po ciebie.
O kurwa, drugi. <laughs>
O kur...
No ale fajnie. Żegnaj, Kuba.
Nie, nie, nie.
Zostaw kurwa łapkę w górę.